Bujakiewicz mocno uderza w Chylińską i Wojewódzkiego. Po latach wyjawiła, jak ją traktowali. Agnieszka Chylińska, Kuba Wojewódzki i Katarzyna Bujakiewicz kilka lat temu tworzyli jury talent show dla dzieci Mali Giganci na antenie TVN. Po dwóch edycjach programu podziękowano za współpracę Bujakiewicz, niektóre media głosiły nawet, że aktorka została wyrzucona. Zastąpiła ją Sonia Bohosiewicz. Teraz, po latach, gwiazda wraca do tego trudnego doświadczenia. Wyjawia kulisy współpracy na planie programu. Przeorali mnie tam bardzo, mówi i w mocnych słowach uderza w Chylińską i Wojewódzkiego. Dziecięcy talent show Mali Giganci był emitowany na antenie TVN w latach 2015 do 2017. W pierwszych dwóch edycjach programu trio jurorów tworzyli Agnieszka Chylińska, Kuba Wojewódzki i Katarzyna Bujakiewicz. W trzeciej, ostatniej edycji programu szefostwo stacji zdecydowało się na zmiany w obsadzie jurorskiej. Postanowiono zrezygnować z Bujakiewicz, a jej miejsce zajęła Sonia Bohosiewicz. Okoliczności odejścia aktorki z show od samego początku budziły wielkie emocje w mediach. Tabloidy sugerowały nawet, że Bujakiewicz bywała nudna i została wyrzucona z programu TVN. Bujakiewicz uderza w Chylińską i Wojewódzkiego. Odkryła kulisy Małych Gigantów. Teraz, po latach, do sprawy postanowiła wrócić sama zainteresowana. Bujakiewicz gościła w popularnym podcaście Żurnalisty, gdzie szczerze opowiedziała o kulisach swojego odejścia z Małych Gigantów. Gwiazda nie wspomina tego czasu dobrze, musiała zmagać się z wieloma trudnościami. Przeorali mnie tam bardzo. Założenia były takie, żeby w jury był ktoś, kto pracował jako dziecko. Nadawałam się, bo ja pracowałam na scenie, w teatrze czy przed kamerą od 7. roku życia. Myślałam, że będę ja i Natalia Kukulska czy Krzysiu Antkowiak, bo oni też robili karierę od małego.
A dostałam silnego Kubę Wojewódzkiego, jeszcze silniejszą Agnieszkę Chylińską, żaliła się w rozmowie z żurnalistą. Aktorka wyznała także, że na początku była bardzo szczęśliwa, że mogła zasiadać w jury programu. Wszystko zaczęło zmieniać się z czasem. Przez pierwsze odcinki bardzo się cieszyłam, byłam bardzo szczęśliwa. A potem to tak wiesz, usłyszałam, że tego nie mogę, tamtego nie mogę, za dużo mówię o sobie. Mówiono mi, że nie rozumiem, na czym polega to show. Że jestem za mało kolorowa. A ja jestem bardzo empatyczna i sama, mając małą córeczkę, miałam łzy w oczach, jak te dzieci występowały. Ja zresztą to rozumiem, bo mając 11 lat zagrałam z moim kolegą scenę romansową i pamiętam ten moment, jak ten film się pojawił w telewizji, a ja szłam następnego dnia do szkoły. To była dla mnie straszna trauma. No więc chciałam to moje doświadczenie przekazać w programie dzieciakom, a tu się okazało, że mówię o sobie, opisywała Katarzyna Bujakiewicz. Bujakiewicz o współpracy z Wojewódzkim, Kuba mnie opierdzielał. Gwiazda w rozmowie z żurnalistą nie szczędzi także gorzkich słów na temat jej partnerów w jury Agnieszki Chylińskiej i Kuby Wojewódzkiego. Ze słów aktorki wynika, że była izolowana przez resztę, a Wojewódzki miał nawet mieć zastrzeżenia do jej pracy. No i zostały mi trzy słowa do powiedzenia na wizji: wspaniale, cudownie i ślicznie. Bardzo to przeżyłam. Wykastrowali mnie ze wszystkiego. Cały czas obcinano mi skrzydła w tym programie, Kuba też mnie opierdzielał. Teraz wiem, że show rządzi się swoimi prawami, a ja się do tego po prostu nie nadaję. Agnieszka jest liderką, Kuba drugi lider, a ja wolę współpracować i chciałam z nimi być w drużynie, a tam nie było na to miejsca. Więc byłam nudna, podsumowała gorzko Bujakiewicz. Wszystko to sprawiło, że celebrytka poczuła prawdziwą ulgę, gdy stacja TVN podziękowała jej za współpracę. Jedynym plusem były dla niej pokaźne zarobki. Jak zadzwonił ten telefon, że jednak dziękujemy, to moje ego dostało trochę w twarz, a moja intuicja powiedziała uff.
To były fajne pieniądze, dawały mi poczucie bezpieczeństwa, bo mój mąż zmieniał wtedy pracę. Dzięki nim mieliśmy z czego płacić kredyt za dom. Ale te pieniądze się rozeszły, nie ma ich. Jak mówi moja agentka Iza, jeśli robisz coś wbrew sobie, to te pieniądze się ciebie nie trzymają, wyznała żurnaliście.